Na ekranie widzimy czołówkę audycji. Kolorowe, animowane motywy w stylu ludowym, drzewa, kwiaty, pawie pióra oraz tytuł Młodzi zdolni Małopolanie. Zbliżenie na ręce chłopaka pracującego z układem elektronicznym. Słyszymy jego głos.
Fascynuje mnie elektronika i od dziecka zawsze chciałem wiedzieć, jak coś jest zbudowane i dlaczego coś działa, coś chodzi.
Chłopak biegnie przez park, zatrzymuje się.
Cześć, jestem Jacek, jestem stypendystą województwa małopolskiego.
Mówi Rafał Stankiewicz, tata Jacka.
Jacek od małego był bardzo zainteresowany, jak świat działa, jak działają różne rzeczy. Potrafił rozebrać jakieś proste urządzenie. Wszystko musiał zobaczyć, jak działa. Od urządzeń, które są czysto mechaniczne, po elektronikę. I właśnie któregoś dnia, kiedy byliśmy u dziadków, znaleźliśmy telefon, taki bardzo stary, z lat 60. chyba.
Wpadłem na pomysł, żeby pożyczyć od nich stary telefon z taką tarczą obrotową, próbować przerobić go na telefon komórkowy. Zajęło mi to 1,5 roku.
Jacek z lutownicą przy pracy.
No a na koniec rzeczywiście było super, kiedy już udało się to wszystko zamknąć w obudowę, podłączyć i komuś pokazać, że wybieramy numer, dzwonimy.
Tutaj jest moduł GSM.
Jacek w parku odbiera stary telefon.
Satysfakcja z ukończenia całego telefonu była gigantyczna. Dzwoniłem do dziadków, babci, chciałem im pokazać, że dzwonię z ich telefonu stacjonarnego, z którego oni kilka lat temu, kilkanaście lat temu dzwonili.
Stary bakelitowy telefon przerobiony przez Jacka.
Kiedy widzieliśmy, że Jacek ma ku naszemu zaskoczeniu bardzo, bardzo wysoką średnią na koniec szóstej klasy, postanowiliśmy spróbować złożyć wniosek o stypendium.
Mówi Monika Urban-Naczew, wychowawczyni Jacka.
Jacek jest uczniem bardzo dobrym, ma bardzo dobre wyniki, dobrze się uczy, ma przedmioty, z którymi interesuje się bardziej, ale to nie znaczy, że odpuszcza sobie w pozostałych przedmiotach.
Jacek miał tylko tą wysoką średnią akurat w szóstej klasie i okazało się, że wystarczyło.
Kiedy dostałem stypendium, nie mogłem w to uwierzyć. Zdziwiłem się, że moje wyniki były tak dobre. Pieniądze ze stypendium przeznaczyłem na kupienie nowego komputera, na którym pracuje mi się dużo wydajniej i kupiłem też lornetkę, która bardzo pomaga w wypatrywaniu zwierząt i wymyślaniu nowych kryjówek i miejsc, z których można by robić dobre zdjęcia.
Jacek z ojcem obserwują przyrodę na wycieczce.
Pasja do fotografii u nas jest rodzinna. Zaczęło się od mojego taty, który jest zawodowym fotografem. Później ja jakoś od niego przejąłem tą pasję. Ja się później bardzo zajawiłem na fotografię przyrodniczą. No to Jacek tak się przyglądał, był z nami zawsze przy tym, a potem po prostu zaproponowałem mu, że może pójdziemy gdzieś w teren pofotografować razem.
Obaj przedzierają się przez szuwary.
Najbardziej lubię fotografować ptaki, które mają zazwyczaj barwne upierzenie. Są to zwykle małe ptaki, no albo ptaki drapieżne. Największą trudnością jest uchwycenie dobrego momentu i fajnej scenerii.
Fotografie leśnych zwierząt i ptaków.
Dla mnie bardzo fajne w tej naszej wspólnej pasji jest to, że siedzimy tam razem. Jest to czas, kiedy możemy sobie porozmawiać, czasami godzinami nic się nie dzieje, po prostu czekamy.
Jacek z ojcem wypatrują zwierząt w szuwarach.
W zeszłym roku Jacek mnie też trochę zaskoczył tym, że wysłaliśmy obaj zdjęcia na jakieś konkursy fotografii przyrodniczej. On w kategoriach wiekowych swoich, ja oczywiście dla dorosłych. No i to on pozdobywał wyróżnienia, a nie ja.
Kolejne zdjęcia leśnych ptaków i zwierząt.
Kiedy wyślę zdjęcia na jakiś konkurs i uda się coś osiągnąć, no to pojawia się satysfakcja i no, poczucie spełnienia i uznania tego, że też to, co robię, ktoś docenia i że jestem w tym po prostu dobry.
Mówi Marta Malec-Lech, członek zarządu województwa.
Jesteśmy dumni z naszych małopolskich stypendystów. Ty też możesz zostać najlepszym w regionie.
I jak dla mnie słońce wzejdzie trochę tam.
Lista realizatorów pojawiająca się obok małego okna z Jackiem i jego ojcem.
Nie? Także tam musimy zmierzać.
Audycja zrealizowana ze środków finansowych województwa małopolskiego.